Więc tak, stało się. 500 subów wbiliście na ostatnim live'ie z Fortnite'a, więc trzeba założyć team. Więc team będzie się nazywał Tom RA, czyli będzie to ryby Angroxa. Co będzie się tam znajdować? No będzie miła atmosfera, sparingi między sobą, między innymi teamami. No jeszcze nie będzie, ale będzie na pewno te sparring o prezenty, turnieje wspólne z najlepszymi z teamu i no. I będzie grane. Od razu mówię, że gracze na playu nie będą musieli sobie zmieniać niku dodawać sobie RA, a komputerowcy tam słyszałem, że mogą, to mogą sobie zmienić na RA. Więc to na tyle z tego, więc.